Witam Was w mojej małej kuchni. Witam Was w mojej małej kuchni. Dzisiaj zrobiłam ciasto na festyn. Festyn w szkole. <laughs> Festyn do szkoły, no. Witam Was w mojej małej kuchni. Dzisiaj zrobiłam pyszne ciasto. To znaczy ja wam pokażę, już to ciasto zrobiła, już jest zjedzone. Ciasto robiłam do szkoły na festyn i te ciasto robiłam pierwszy raz. Też jak dużo innych przepisów, nie pierwszy raz. No ale jak przepis jest dobry, to wam pokażę, a jak nie jest dobry, to nie pokażę. <clears throat> I to jest tak, ciasto no z kruszonką, ze wiśnioma i z budyniem. I już wam pokazuję, co potrzebujemy. Tak, zaczniemy od budyniu, od masy budyniowej, bo <clears throat> ta masa musi wystygnąć. I to mu tak, 600 gramów mleka, 600 ml, 100 gramów cukru, dwie paczuszki budyniu, to jest bez cukru, 37 gramów, nie? No, waniliowy. I potem ugotujemy budyń z tego. Jak to wystygnie, damy do tego 250 gramów serka. To jest taki kwark. Co? To jest ten serek drobno zmielony, ja zawsze z tego robię serniki. No, drobno zmielony ser i 130 gramów kwaśnej śmietany, 10%. Ok, dobrze się zagotuje budyń. Mleko. Tu się dom mleko z cukrem. Zagotuję tu, a tu tak zostawiam 130, 150 gramów i wymieszam sobie te budynie. I jak to zacznie gotować, to dam tu ta mieszanka z budyniową i będę tak długo gotować, aż to się zrobi gęste. I potem wyłączam. Cały czas mieszać, żeby się nie przypoliło. Ja to tak zagotuję jeszcze minutka i odstawiam do wystygnięcia. Tak, teraz się zrobimy ciasto na spód. Ja to już wszystko do jednej miski dała, żeby szybciej mi było. I to tak, 150 gramów mąki zwykłą. Możecie pszenną wziąć, albo taką razówkę, albo... I to tak, 150 gramów mąki, 90 gramów cukru normalny, łyżeczka cynamonu, 130 gramów masła. Masło musi być zimne, ja się w kostka pokryła już. Tu mam 100 gramów zmielonych migdałów.
I 3 łyżki wody, zimnej wody. I tu jeszcze doszczypta z proszku do pieczenia, tak gdzieś pół łyżeczki. W sumie nie było w tym przepisie, ale ją dum. Ja to zgnieta wszystko i potem to zostawię trochę do wystygnięcia, do wychłodzenia w lodówce. Tak, ja to ciasto wyrobiła, dała, ok, to do lodówki i poczekała, aż mi pudding wystygnie, ale w międzyczasie się jeszcze zrobiła posypka. To się przełożę do innej miski. Tak, teraz mu tu składniki w tej samej misce na posypkę. Tu mu tak, 210 gramów mąki, tu mu 150 gramów kakao, masła zimne, 100 gramów cukru i miała być jedna łyżka gorzkiego kakao, ja nie mam gorzkiego kakao, a dała te słodkie, no. Będzie też dobre. I to wszystko teraz pognieca, no zgnieta na ciasto i dom do lodówki. Teraz tu ciasto 26, forma 26 cm okrągła i teraz wezmę te ciasto na spód i fajnie tu rozgniecam i tak 2 cm no, rance zrobię. I podziubię trochę widelcem. Piekarnik się już rozgrzał na 160 stopni. Podziubię trochę widelcem. I teraz robimy ten kwark. Budyń. Mój budyń już jest wychłodzony. On nie jest zaś aż taki za zimny, nie, jeszcze trochę taki fajny kremowy. Teraz to do ten serek i 130 gramów jogurtu. To wymieszam, śmietany. Wymieszam to dokładnie i to pójdzie na ciasto. Ja się tu na wadze odmierzę.
Teroz na gōra przidōm tu wiśnie. Jŏ tu mōm duży słoik wiśni. Ôdsōnczyłach je już. Jak chcecie świyże, to tak 500 gramōw. I jŏ tu teroz to podzielam, porozkłŏdōm i potym potrzã na to ta posypka. Teroz to pōdzie do pieca, jak gŏdōm, 160 stopni, z termoobiegiem, gdzieś 40-50 minut. Potym zostawia 10 minut, wyłōncza piekarnik, zostawia 10 minut w piekarniku, lekko uchylōny i potym to wyciōngna całe. Niestety niy umiałach tu z wami sprōbować, ale te ciasto było pyszne. Co tu było? Co muszã wōm powiedzieć? Ône niy może sie chłodzić 2-3 godziny, ône sie musi chłodzić mniyj wiyncyj 12 godzin. No lepij tak właśnie zrobicie to na przykład na wieczōr w sobota, a na niedziela do kawy tak ô 15, ô 2 abo ô 14, ô 15 bydziecie mieć gotowe. Potym budyń jednak przez te 3 godziny, co bōł w lodōwce, niy bōł taki, no, fest stabilny, niy bōł taki moc taki zwiōnzany. Bōł taki lekko, leciutko, leciutko jakby płynny by tyż niy mogła powiedzieć, ale taki, no jeszcze trocha miynki bōł. No, także sie musi richtig dugo, dugo schłodzić. Ale przez ta śmietana i przez tyn serek bōł bardzo, bardzo pyszny. Ta kōmbinacyjŏ z tōm kruszōnkōm, z tōm posypkōm takōm fajnōm, pyszne to było. Żeby jŏ tyn kawałek sprōbować mogła, musiała sie go naprzōd kupić. <laughs> 50 centōw mie to kosztowało, ale to tak je na festynach. W szkole pieczesz ciasta, niy? To już tam za darmo, a ludzie mogōm kupować sie. Ôczywiście, jak jŏ te ciasto brała, przedostatni kawałek żech brała, dobrze, że mi starczyło jeszcze, to już ludzie niy wiōm, niy? Jak jŏ to ôddŏwała, to niy wiōm, że to moje je, czyli no, musiała sie kupić za 50 centōw. Dobra, ale niy szkodzi. Okej, ciasto było bardzo pyszne. Możecie na przykład, aha, co wōm tyż polecōm, no, fajnie by było ze świyżymi wiśniami, bo wtedy bydōm te wiśnie, tyn kolor bydzie taki fajny, czerwōny, no ale te ze słoika tyż były bardzo pyszne. No, dobra, niy bydã marudzić. Okej, myślã, że wōm sie filmik podoboł i do nastympnego razu. Cześć!